Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Saladkutwa. Dzisiaj zagramy sobie znowu w Call of Duty Black Ops 2 Multiplayer. Ja zagram sobie przy użyciu broni Vector K10. Jest to, tak jak już wiele razy wspominałem, moim zdaniem najmocniejsza broń w tej grze. Niestety tutaj zginąłem jak noob, ale to nie jest chyba problem. Jak możecie zauważyć, odblokowałem sobie w niej już złoty kamuflaż.
Kill confirmed.
Ależ tu pięknie to zrobiłem. Zgasiłem człowieka z noża. A tu niestety padłem. <laughs> Ale wiecie, jak to jest. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. <laughs>
We've pulled forward.
Ogólnie, jak możecie zauważyć, tutaj wbiłem już sobie... Aha, to był meczyk przed tym, jak wbiłem. Chyba. Następny prestiż.
We've lost the lead.
W tym momencie mam już właśnie trzeci prestiż.
Kill confirmed.
Mniej więcej na 20 poziomie.
We're winning this fight.
Także chyba całkiem nieźle.
We've lost the advantage.
20 poziom prestiżu to już jest tak... Trzeciego prestiżu to już tak nieźle. Być może do końca tutaj świąt wbiję jeszcze jeden albo dwa prestiże. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Kill confirmed.
Być może nawet uda mi się
We've taken kill denied.
odblokować diamentowy kamuflaż, ale jak z tym będzie, to nie wiem jeszcze. Na pewno zacznę nagrywać właśnie tutaj gameplay z Modern Warfare 2.
Kill confirmed.
Call of Duty Modern Warfare 2. Jest do niego bardzo ciekawy mod, o ile posiadacie oryginalną wersję Call of Duty Modern Warfare 2 na Steamie. Można ściągnąć mod, który pozwala na granie na dedykowanych serwerach, co jest bardzo, bardzo fajne i moim zdaniem potrzebne, żeby grać w tą grę.
Kill confirmed.
Też tam można banować właśnie osoby, które no niekoniecznie legalnie używają oprogramowania,
UAV on standby.
a raczej niekoniecznie legalnego.
Friendly UAV inbound.
Mam tu na myśli różnej maści cheaty, jak aimbot albo wallhack. No to są tak między innymi te plusy. Poza tym MW2 moim zdaniem ma najlepszy gameplay.
We've lost the lead.
Jest to po prostu najlepsza, najlepiej mi wyszła chyba ta część.
Kill confirmed.
Najlepiej zoptymalizowana.
Kill confirmed.
O, tutaj bardzo ładnie zabiłem.
We're winning this fight.
No zobaczcie, tutaj jestem chyba zdecydowanie najlepszy.
Kill confirmed. UAV awaiting orders.
I co jeszcze mogę powiedzieć? No,
UAV inbound.
Kill confirmed.
Mam w planach również
Counter UAV on standby.
nagranie być może Call of Duty Black Ops części pierwszej.
Hunter killer drone on standby. Counter UAV inbound.
To zależy już tylko i wyłącznie od Was.
Friendly hunter killer drone deployed.
Chociaż nie tylko od Was. To jeszcze zależy również od tego, czy kupię sobie mapki DLC, ponieważ no standardowe mapki z Black Opsa znam już bardzo dobrze, tak myślę.
Kill confirmed.
Części pierwszej. I nudzą mnie one po prostu. Dlatego być może po zakupie DLC zacznę z powrotem grać również i w Black Opsa część pierwszą. O, tu bardzo ładnie uciekłem od tej miny. Ha, bardzo ładnie. Powiedzmy, że już zacząłem mniej więcej ogarniać te miny i zauważać je, co jest bardzo, bardzo przydatne.
Kill confirmed.
Ale za to jest jeden minus, przestałem zauważać claymory.
We're losing this fight.
I to jest troszeczkę ból, ale
Kill denied.
myślę, że jest szansa, że się jeszcze do tego przyzwyczaję. Również do claymore'ów.
Kill confirmed.
No to pewnie będzie po tym mniej więcej, jak wrócę do MW2.
Kill denied. Be advised, hostile hunter killer drone inbound. We're winning this fight.
Generalnie, jeżeli macie jakieś fajne gierki, FPS-y, czyli First Person Shooter, który chcielibyście mniej więcej mi zasugerować, abym zrobił z niego gameplay, bądź też całą serię, to droga wolna.
Kill confirmed.
Jestem otwarty na sugestie.
Kill confirmed.
Aha, no i nie wspomniałem jeszcze, że gra ze mną Kokosfly razem z Pinią.
UAV on standby. UAV inbound.
Także pozdrawiam ich tutaj bardzo serdecznie, no i zapraszam was do zasubskrybowania kanału Mr.
Hunter killer drone ready for deployment. Kill confirmed.
Kokosfly'a.
Counter UAV on standby.
Myślę, że robi on bardzo fajne gameplaye.
Friendly counter UAV inbound.
Tutaj zarówno z Battlefielda trójki, jak również i
Friendly hunter killer drone deployed. Kill confirmed.
z Call of Duty Black Ops 2.
Kill confirmed.
Z Battlefielda trójki, z tego co zauważyłem, robi bardzo dużo poradników, które naprawdę są ciekawe, aczkolwiek
Friendly UAV inbound. UAV on standby.
jako że nie jestem jakimś wielkim graczem Battlefielda, to ciężko mi się o nich wypowiedzieć.
Kill confirmed. Hunter killer drone ready for deployment. Hunter killer drone deployed.
Nie wiem, jak to tam za bardzo
Kill confirmed.
mógłbym skomentować. No poza tym, że są na pewno ciekawe.
Counter UAV awaiting orders. Counter UAV inbound.
I na pewno wkłada w to też dużo serca oraz swojego czasu.
Friendly UAV inbound. Kill confirmed.
Także link do zasubskrybowania go znajdziecie na górze ekranu. Tak samo jak link do zasubskrybowania, przepraszam, kanału Kartofla, który jest moim dobrym znajomym i razem dużo, bardzo dużo gramy.
Kill confirmed. UAV awaiting orders. UAV inbound.
On również wrzuca właśnie gameplaye zarówno z LoLa, jak i Jak i z Black Ops 2, ale i nie tylko. Właśnie to razem z nim mam w planach zacząć serię MW2,
Kill confirmed.
ponieważ jest to na tyle fajna gra,
Counter UAV on standby. Kill confirmed.
że i nawet, kurczę, Kartofel przekonał się do tego, aby zacząć w to grać.
Friendly counter UAV inbound. Friendly hunter killer drone deployed.
On grę już posiada, ja to dopiero czekam, aż ją dostanę.
Kill confirmed.
No i wtedy prawdopodobnie już zaczniemy tutaj właśnie nagrywanie. Chociaż najpierw wolałbym troszeczkę poskillować, to znaczy zdobyć skilla.
Kill confirmed.
No bo wiecie, jak to jest, no na pewno sterowanie tam jest troszeczkę inne niż tutaj. Ale w MW2 to, co mi się podoba najbardziej, to to, że te bronie tam są świetne, poza tym perki tam też są bardzo dobre.
Kill confirmed.
I to, czego brakuje w Black Opsie dwójce, to no po prostu zdobywanie pro w perkach.
UAV on standby. Friendly UAV inbound. Kill confirmed.
To jest bardzo fajna sprawa. Może tutaj dodali prestiże do broni, ale
Counter UAV awaiting orders. Hunter killer drone on standby.
nie ma nawet tutaj jak tego porównywać, to jest...
Friendly counter UAV inbound. Hunter killer drone deployed.
No tutaj te prestiże nie dają nic na dobrą sprawę, poza
Kill confirmed.
tym, że możemy znowu zdobywać punkty na tych prestiżach.
Stealth chopper inbound. Kill confirmed.
Co w sumie nie jest jakąś taką super zaletą. Wolałbym zdecydowanie na przykład kupić sobie jakiś tam perk na pro, na poziomie pro i dodatkowo na przykład jakiś większy magazynek albo nie wiem, szybsze możliwości przeładowania broni, co jest tak po prostu potrzebne.
UAV on standby. Kill confirmed. Hunter killer drone on standby. Keep up the pressure.
W MW3, jeżeli mamy szybkie przeładowanie, to jesteśmy w stanie chyba w niecałą sekundę nawet przeładować większość broni.
Hunter killer drone deployed. Friendly UAV inbound. Kill confirmed.
Dzięki czemu no po prostu gra się bardzo fajnie.
Counter UAV on standby.
Można zabijać i zabijać. Tutaj trzeba... Po prostu tu, jeżeli jest więcej przeciwników, to mamy problem.
Friendly counter UAV inbound.
Nawet jeżeli mamy skilla,
Hostiles have destroyed your counter UAV.
to mamy problem z zabiciem kogoś. Może to i nawet jest jakaś tam część optymalizacji, ale nie wydaje mi się. Ja tak w ogóle zapomniałem wspomnieć, że mam tutaj <laughs> myślę, że bardzo dobre statystyki. 29, 8, 38.
Kill confirmed.
No i mam 5000 punktów.
Kill confirmed.
Tak jest. To ja. Cały wasz Solat.
Care package inbound.
Chociaż to nie znaczy, że zawsze tak jest. O, tu niestety mi się nie udało. Chciałem zdobyć last fraga, czyli killcama, ale nie wyszło. No cóż. Zdobył go Kokosfly. Także zapraszam was jeszcze raz do zasubskrybowania kanału Kartofla oraz Mr. Kokosfly'a i żegnam się z wami. Do zobaczenia, na razie. Cześć, peace yo.